Mała Meili przyjechała do centrum Toronto. O, nie mogę uwierzyć własnym oczom. O tak, moje ulubione Four Town. Uwielbiam ich. No, no, co on tam robi? A, Meili zaczęła się rumienić i zmieniła się w pandę. Nie może mnie zobaczyć. Meili, jak się masz? Gdzie jesteś? Uspokój się, May, przygotuj się. O, wygląda na to, że się udało. Cześć, Meili. Niewiarygodne, to Four Town. Musimy jak najszybciej kupić płytę ulubionego zespołu.
Let's go.
Oddziel arkusz tektury. Bez względu na to, jak ją obrócisz, ma piękne kolory. Spray? Nie. Będziemy potrzebować tylko pokrywki. Zrób podstawkę ze słomki. Półki są już gotowe. Taka kolekcja to marzenie każdego miłośnika muzyki. Muzyka pop, rock, jazz, jest tu prawie wszystko. Wow, ale tu ciekawie. May, tam jest Steve. Idź z nim porozmawiać. Nie ma mowy.
Uh-uh.
Czy mogę ci w czymś pomóc? Witaj, May, już cię widziałem. Naprawdę potrzebujemy płyty tego zespołu. Tak, to nasz najnowszy nabytek. Musisz iść tam. Tak! Musimy tego posłuchać jak najszybciej. Chodźmy do domu. Potrzebujemy boomboxa.
Mm-hmm.
Przyniosę go. Włącz. Są hałaśliwe. O, wygląda na to, że ktoś przyszedł.
Hey.
Meili, twój przyjaciel przyszedł się z tobą zobaczyć. Wejdź!
Hello. Let's begin.
Zmień wygląd. Usiądź na krześle. Przykryj ubranie i zacznij obcinać włosy. To nowa fryzura dla dziecka.
Wow.
Zdejmij okulary. Pora popracować nad brwiami. Zrobiliśmy piękne oprawki z drutu.
Great job.
Co kryje się w tajemniczym sześcianie? Pojawiły się tkaniny.
Pstryk! Dziewczynka założyła żółtą koszulę z nadrukiem w paski.
I love it.
Narysuj wzór na spodniach. Para nogawek od spodni zmieniła się w nowe ubrania. Dodaj kieszenie i pasek. Poznaj Priję, jeszcze jedną przyjaciółkę May. Witajcie, dziewczyny. Jak się masz? Przyszłaś w samą porę. Wow, co to jest? Dobrze się bawicie? Tak! May tak się rozkleiła z emocji, że pojawił się ogon. O, a potem uszy.
Oh no!
Co? Co się dzieje? O, jesteś taka słodka. Lecą super uściski. Ja też chcę. <laughs>
Oh. Hmm.
Izabela stała się nową postacią. Obrysuj brązowe oczy. Dodaj źrenice i białe kropki. Postanowiła nałożyć szminkę. Trochę pudru i różu. Jest piękna.
Wow.
To nowy wygląd. Czas przebrać się za zasłoną. Kilka zgrabnych ruchów ręką i powstał nowy sweter. Jest piękny. Uzupełnij strój, dodając ogrodniczki. Dodaj mankiety i jasne guziki. Raz, dwa, trzy. Halo, słyszysz mnie? Jesteście gotowe, dziewczyny? Pobawmy się razem. O, ale słodko. May Lee. O, znowu jestem May. Dziewczyny wpadły na pewien pomysł. A gdybyśmy założyły własny zespół?
Hmm.
Abi, zrobisz plakat.
Yeah, okay.
To był zwykły poranek w szkole. Co ona robi? Ciekawe.
Hmm.
Nie słyszeliście? Wkrótce zadebiutuje fajny zespół. Wow, pomóżmy z plakatami. Teraz cała tablica jest nimi pokryta. Hej, czy wszyscy słyszeli? Weź megafon.
Thank you.
Uwaga! Super zespół Rumienie się będzie występował przed całą szkołą.
A, prawie zapomniałam. Nie wpuszczajcie Tylera. <laughs> Porozmawiajmy o strojach. Mam kilka pomysłów. A może jakieś fajne okulary?
Hmm?
Hej, patrzcie, co znalazłam. Tak, to dobry pomysł. Obrysuj twarze na tekturze. Gotowe. Kask panda. Artyści w tekturowych hełmach powalą wszystkich na kolana. Nasze łapy poprowadzą nas do sukcesu. Podziel karton na arkusze. Odrysuj i wytnij kontur. Kilka ruchów i kask jest gotowy. Pomaluj go na czerwono. Pojawiają się plamy i śmieszna mina. Bardzo ładnie, ale co z łapami?
Hmm?
Teraz cała uwaga będzie skupiona na zespole.
Yay!
O, z koncertami może być tyle kłopotów. Pospieszy się. Patrzcie, to rumienie się. No dobrze, czy wszyscy są gotowi? Och, tak się denerwuję. Uspokój się, nie ma czym się martwić. Przyszłyśmy przygotowane.
Okay.
Razem? Zaczynajmy! Witamy zespół Rumienie się. To jest dobre wejście. Fani szaleją. Publiczność wypełniła się pozytywnymi wibracjami dzięki porywającej muzyce. Głos May i kolorowe kostiumy są skazane na sukces. Jak wam się podoba rumienie się? Pandy są modne! Bis! Po koncercie na czerwonym dywanie zgromadziły się tłumy fanów. Czy mogę prosić o autograf? Niełatwo jest dawać autografy łapkami. Miłego słuchania tej płyty. <laughs> Arkusz podzielił się na strony. To śliczny kalendarz. Teraz na każdy miesiąc przypada jedna. Dziurkaczu, masz zadanie do wykonania. Gdzie mogę dostać okładkę? Widziałeś ją? Znalazłam. Tak, dzięki.
Teraz kalendarz jest odpowiednio ozdobiony. Koniec z myleniem dat. Mama i tata czekają, aż May przyjdzie na kolację. Gdzie się podziało nasze dziecko? Już nakryłem do stołu. Spóźnia się. May, gdzie jesteś? Jedzenie stygnie. Co to było? Słyszałeś to? Jestem tutaj, cześć. O, nareszcie.
Ay, ay, ay.
Zjedz trochę pierogów. Ale mamo, nie jestem głodna. Czas przygotować się do testu.
See you later, alligator.
O, ogon! Muszę sprawdzić kalendarz.
Oh my.
Zobaczmy, kiedy będzie pełnia. Kwiecień, maj. Tutaj, wkrótce wzejdzie czerwony księżyc. Wszystko stało się jasne. Dziś w radiu gra Rumienie się. A oto nasze gwiazdy pierwsze na liście.
Oh my.
Cześć! Dziś usłyszy was całe miasto. O, co za piękny głos! Weź blok styropianu. Siatka jest gotowa. Pokryj papierem piankowym. Dodaj przyciski i antenę. Przymocuj uchwyt do boków. Radio Marshall odbiera wszystkie rodzaje fal radiowych. Przełącz na inną stację radiową. Dobrze, dobrze. Co? Słyszysz to? To znajomy głos. To głos May.
Wow.
Co mam zrobić? Uspokój się, kochanie, wszystko będzie dobrze.
Unbelievable.
Nasza dziewczynka bardzo dobrze śpiewa. Dziewczyny, zaskoczyłyście mnie. A co? Jesteście takie utalentowane, kochanie.
I love you.
Dzięki za wsparcie. Doceniamy to.